Cześć! Przy tej listopadowej aurze witamy Was w kolejnym odcinku Tech News Girl. Jak zawsze przedstawimy Wam najnowsze doniesienia o kobietach w świecie nauki i techniki. Znowu, co zawsze nas cieszy, z przewagą Polek. Będzie też kalendarium i ciekawostka, a na razie tradycyjnie o tym, co u nas. Nasz cykl o kobietach zaangażowanych w rozwój energetyki atomowej w Polsce nabiera tempa. Na Girls Gone Tech możecie przeczytać o Agacie Brzezińskiej, aktywistce walczącej o elektrownię jądrową w naszym kraju. Zajrzyjcie też do komentarzy, gdzie wywiązała się dyskusja o działalności jej organizacji na naszym fanpage'u na Facebooku. Miło nam poinformować, że Girls Gone Tech nie zabraknie na tegorocznym Perspektywy Women in Tech Summit. 9 grudnia poprowadzę panel na jeden z moich ulubionych tematów. Myślę, że Wy też go lubicie. Chodzi o technologie kosmiczne. Trzy znakomite ekspertki, dr Agnieszka Łukaszczyk, specjalistka od bezpieczeństwa w kosmosie, Barbara Skardzińska, która wie wszystko o międzynarodowym prawie kosmicznym, oraz Agnieszka Elwertowska, kandydatka na astronautkę, opowiedzą o nowych celach, jakie ludzkość stawia sobie w związku z misjami na Księżyc i Marsa oraz o zastosowaniu technologii kosmicznych na Ziemi. Czas na newsy. Za te badania wszyscy trzymaliśmy kciuki i niestety możemy trzymać dalej. Okazuje się, że pierwszy polski test genetyczny do wykrywania koronawirusa nie jest wykorzystywany na rynku. Powstał ogromnym wysiłkiem grupy naukowców różnych specjalizacji z Instytutu Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu. Także na Girls Gone Tech, przypominam, śledziliśmy postępy ich pracy w dwóch rozmowach z profesor Agnieszką Fischer, która brała w nich udział. Test z Poznania jest tak samo skuteczny jak konkurencja z zagranicy, a że od początku miał być produkowany w kraju, koszt jednego egzemplarza to nieco ponad 50 zł. Testy kupowane za granicą są 8 razy droższe. Niestety. Jak donosiły w tym tygodniu Gazeta Wyborcza i Money.pl, między innymi 150 tysięcy gotowych testów zalega w magazynach radomskiej firmy Medico Pharma. Ta bowiem nie dostała informacji, co ma z nimi zrobić, a więc na przykład do których laboratoriów je wysłać. Według Wyborczej Ministerstwo Zdrowia nie jest zainteresowane ich kupnem, bo w międzyczasie sprowadziło taką samą liczbę testów z Korei. Tylko że one okazały się wadliwe, to znaczy wykrywały koronawirusa u jednego na 5-6 zakażonych. Mimo to, jak podał resort, będą wykorzystywane do badań przesiewowych na SOR-ach. Pytanie, dlaczego będziemy używać zagranicznych testów o 20% skuteczności, skoro mamy polskie, które działają bezbłędnie? Ciągle czekamy, aż ktoś wyjaśni tę kuriozalną decyzję, która chyba najlepiej pokazuje, jak bardzo nieprzemyślana jest niestety strategia walki z pandemią koronawirusa w naszym kraju.
Mifepriston wcale nie jest cudownym lekiem na raka, odkryła dr Donata Ponikwicka-Tyszko z Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności PAN. Mowa o preparacie, który od kilku miesięcy rozpala wyobraźnię naukowców, bo w czasie badań in vitro drastycznie zahamował namnażanie się komórek nowotworowych. Trwają badania kliniczne nad zastosowaniem go w leczeniu raka płuc czy prostaty. Tymczasem zespół z PAN-u odkrył, że mifepriston nie tylko nie hamuje rozwoju raka jajnika i guzów jąder, ale wręcz je przyspiesza. Doktor Ponikwicką-Tyszko ten efekt zdziwił, bo za namnażanie komórek tych nowotworów odpowiada progesteron, żeński hormon płciowy, którego działanie ten preparat teoretycznie osłabia. Dlaczego więc w tym przypadku działa przeciwskutecznie? Dlatego, że jego stężenie w probówce, dzięki któremu wzrost niektórych nowotworów rzeczywiście udało się zahamować, jest nieosiągalne w organizmie. Mifepriston jest za szybko metabolizowany i dociera do komórek rakowych w znacznie mniejszej ilości. Boicie się pająków? Grupa studentów Politechniki Łódzkiej, której przewodzi Julia Dominiak, może Wam pomóc uporać się z tym lękiem. Opracowała metodę leczenia arachnofobii poprzez, uwaga, wirtualne głaskanie pająka. Mnie to nie przeraża, bo pająki lubię, ale kogoś, kto cierpi na arachnofobię, myślę, że tak. Jak to się robi? Wkładamy rękawicę z czujnikami, która pozwala nam na odległość sterować robotycznym ramieniem. Dotykamy nim sztucznego pająka w terrarium. Nasza ręka jest zatem bezpieczna w rękawicy, a jednocześnie możemy poczuć, jak to jest mieć bliski kontakt z pająkiem. Oba roboty, pająk i ramię, są wykonane z trójwymiarowego materiału, który przewodzi prąd. Zespół, który opracował tę technologię, konsultował sposób jej działania z psychologami, no a ci potwierdzili, że dotykanie pająka może być skutecznym sposobem na walkę z fobią w sytuacji, gdy pacjent boi się nawet na takiego zwierzaka spojrzeć. Studentki i studenci z koła naukowego Ubicomp na Politechnice Łódzkiej dostali za to srebrny medal targów wynalazków IWIS w Warszawie. Teraz jak co tydzień kalendarium, czyli trochę dat. 15 listopada 1968 roku urodziła się Deborah S. Jean, amerykańska fizyczka i współodkrywczyni kondensatu fermionicznego, nowego stanu skupienia superpłynów. Często wymieniana w gronie kandydatów do Nagrody Nobla, zmarła 4 lata temu. 16 listopada 1919 roku w Bukareszcie zmarła Maria Kutratida Crăciunescu, pierwsza kobieta w Rumunii, która ukończyła studia medyczne. Nie u siebie w kraju, gdzie wówczas kobiety nie mogły studiować tego kierunku, ale we Francji i wykonywała zawód lekarki. Miała prywatny gabinet, prowadziła też praktykę przy ośrodkach dla kobiet i uchodźców w Rumunii. 17 listopada 65 lat skończyła Amerykanka Judith Estrin, informatyczka i przedsiębiorczyni, która pracowała nad protokołem przesyłu danych na Uniwersytecie Stanforda w latach 70. Założyła 8 firm technologicznych i kierowała działem technologii firmy Cisco od 1998 do 2000 roku.
18 listopada 1906 roku przyszła na świat chińska fizyczka Wang Ming-chen, prawdopodobnie pierwsza kobieta profesorka Tsinghua University, specjalistka od badań znanych nam z lekcji fizyki ruchów Browna. 19 listopada 1999 roku w Paryżu zmarła Yvette Cauchois, francuska fizyczka znana z wkładu w optykę rentgenowską i badania w synchrotronie, jednym z pierwszych urządzeń do przyspieszania ruchu cząstek i zderzania ich. 20 listopada 1943 roku zmarła Bertha Lamb Fait, pierwsza w USA kobieta z dyplomem inżynierki. Po studiach na Wydziale Inżynierii i Mechaniki na Uniwersytecie Ohio pracowała w Westinghouse Company, gdzie opracowywała plany silników. 21 listopada 1935 roku odeszła Agnes Pockels, niemiecka fizykochemiczka samouk, pionierka badań nad zjawiskami na powierzchni cieczy. Już parokrotnie mówiliśmy w naszym cyklu o dokonaniach profesor Evelyn Wang z MIT i dziś znowu ją pochwalimy. Tym razem zespół, który stworzyła razem z naukowcami ze swojej uczelni oraz Indian Institute of Technology w Indiach, zbudował prototyp maszyny do dezynfekcji instrumentów medycznych, uwaga, działający na światło słoneczne. Już dziś wiele szpitali korzysta z urządzeń dezynfekujących, których działanie opiera się na wytwarzaniu super gorącej pary w temperaturze około 125 stopni. Problem w tym, że ta metoda jest dość energochłonna, a w wielu krajach rozwijających się trudno pozyskać odpowiednią ilość prądu, zwłaszcza na terenach wiejskich, albo nawet jeśli da się to zrobić, jest to bardzo drogie. Urządzenie stworzone przez Wang i jej współpracowników potrzebowałoby kolektora słonecznego o łącznej powierzchni niedużej, bo około 2 metrów kwadratowych. Taki z sukcesem przetestowano w Mumbaju w Indiach. No i to właśnie energia ze słońca podgrzewa transparentny, mocno napowietrzony i dzięki temu ultralekki żel powstały na bazie krzemu, którym wypełnione są rurki podłączone do aparatu, a który kilka lat temu wymyśliła Wang. On z kolei ogrzewa wodę, no i dzięki temu dochodzi do produkcji pary przy 10 razy niższym zużyciu energii. W tym wydaniu Tech News Girl to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, a liczymy na to, że tak jest, łapka w górę. Kto ma ochotę przyjrzeć się innym naszym działaniom, zajrzyjcie na nasz kanał na YouTube i posłuchajcie naszego podcastu Kobiety Nauki Polskiej na Spotify oraz oczywiście poczytajcie co nowego na blogu Girls Gone Tech. Zachęcamy też do wsparcia nas za pośrednictwem Patronite. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.